Bardzo duże zainteresowanie jest zbiornikami do wody.
I do naszej produkcji jest dość dużo wody potrzebne i tutaj po prostu woda opadowa i ze studni głębinowej ona jest mieszana.
Jesteśmy w miejscowości Sompolno w województwie wielkopolskim, gdzie odwiedzamy gospodarstwo pana Bolesława Łakomskiego, w którym przed trzema laty został posadowiony zbiornik na deszczówkę. Panie Bolesławie, ale samą rozmowę na- chciałem za zacząć od y, gospodarstwa. Na jakim areale pan działa? Jaka tutaj jest produkcja prowadzona?
Działamy na areale około pięćdziesięciu hektarów. Główną produkcją jest działalność szkółkarska, poza tym siejemy zboża, kukurydzę, żyto i głównie poplony gorczyca, łubiny.
Mhm. Mhm. Ale większość areału zajmuje ta szkółka, czy raczej te zboża?
Większość areału zajmuje szkółka.
Mhm. Jakie są rośliny w szkółce? Już przejdźmy do tego.
No tutaj jest, no, no długo wymieniać, główne dominujące są drzewa alejowe, klony, lipy, brzozy. No to mamy około stu gatunków tych roślin, także jest to trudno wymieniać.
Mhm, to jest bardzo du- specyficzna gałąź produkcji, prawda? Ale y, też bardzo pracochłonna i do tego chciałem przejść. Chyba tutaj potrzeba dużo ludzi do pomocy i w ogóle jak wygląda specyfika tej pracy? Kiedy to się zaczyna tak naprawdę, kiedy działacie?
No, no, praktycznie w gospodarstwie jest cały rok, bo zimą przygotowujemy sadzonki, zrazy, później szczepimy, sadzimy do gruntu, że tak, później pielęgnację, że praca jest praktycznie cały rok.
Mhm. Mhm. To ile ludzi na co dzień czuwa tutaj nad tą produkcją?
Nad produkcją czuwa na co dzień trzech ludzi, resztę mamy, dobieramy z zewnątrz.
Mhm. No dobrze, a jeśli chodzi o te zboża, które pan uprawia i inne rośliny, które pan uprawia, to jest związane ze zmianowaniem tutaj przy szkółce?
No, raczej głównie tak. No, no, część mamy słabych gruntów, które nie nadają się pod szkółki, no więc wtedy tam z przymusu są siane żyta, tam czy łupiny, czy coś takiego.
Mhm. No właśnie o to chciałem zapytać, jakich klas bonitacyjnych wymaga tego typu produkcja?
No wymaga najlepszych, ale u nas głównie dominuje piąta, czwarta i trzecia klasa i dla produkcji drzew na pewno jest to wskazane, bo lepiej rozwija system korzeniowy i po prostu lepiej rosną.
Mhm. Mhm. No dobrze, a jeśli chodzi jeszcze o te zboża, jeszcze o to zapytam, jakie wydajności udaje się panu uzyskiwać? Czy stosuje pan deszczowanie na przykład?
Tak, stosujemy deszczowania, ale wydajności raczej odnośnie klasy są mierne. No nie możemy konkurować z rolnikami z pierwszej czy drugiej klasy ziemi, tak.
Mhm. Ale rozumiem, że to, co uda się wyprodukować, y, zebrać te zboża, to sprzedaje pan, nie wykorzystuje tego pan w gospodarstwie, nie utrzymuje pan zwierząt.
Tak, sprzedajemy wszystko na bieżąco, nie utrzymujemy żadnej hodowli.
O opłacalność też chciałem zapytać, jak to tu teraz wygląda? Czy to jest zmiennie z sezonu na sezon, czy to jest raczej stałe ceny, jeśli chodzi o tego typu produkcję?
No raczej zmienne, ponieważ tutaj rynek dużą rolę odgrywa. Jeżeli jest nadmiar towaru, trudniej się sprzedaje, wiadomo, każdy chce obniżyć, żeby tą swoją produkcję sprzedać. Z tym, że taka produkcja niektórych drzew trwa do dziesięciu lat, także no tutaj okres sprzedaży jest dość długi.
Mhm. No właśnie, a w jaki, w jaki sposób w ogóle sprzedajecie te swoje produkty?
osiemdziesiąt procent no to sprzedajemy w ramach tak przetargów dla urzędów gmin, miast, na drogi, autostrady.
Mhm.
No i również odbiorcy indywidualni na, na, na posadzenia ogródków działkowych różnych także.
Mhm. No właśnie, przejdźmy teraz do głównego tematu naszej dzisiejszej rozmowy, a mianowicie tego zbiornika na deszczówkę, który pojawił się przed trzema laty. Skąd w ogóle pomysł, żeby pójść w tym kierunku i do czego on jest wykorzystywany, do czego ta zebrana woda jest wykorzystywana?
Tutaj już jest mało opadów, no ale jak one są, no warto byłoby coś z tym zrobić. I do naszej produkcji jest dość dużo wody potrzebne i tutaj po prostu woda opadowa i ze studni głębinowej ona jest mieszana i wykorzystywana do dalszej produkcji, głównie w tunelu foliowym.
Mhm. Mhm. A jaka jest pojemność tego zbiornika?
sto dwadzieścia tysięcy litrów.
Mhm. I na ile to wystarcza tak naprawdę? Czy jest tutaj wy-, wykorzystywany w pełni, czy to zapotrzebowanie jest jeszcze większe?
No, wystarcza na tą produkcję, co mamy. No, na pewno kiedyś może będziemy zwiększać, ale na tą produkcję w zupełności starcza.
Mhm.
No, uzupełniamy część ze studni głębinowej. Jak nie ma opadów u nas tu w Wielkopolsce, na pewno brakuje.
Mhm. Mhm. Czyli jeśli chodzi o pojemność tego zbiornika, to mógł pan posadzić większy? Są większe w ofertach firm?
No, na pewno są większe, ale no, tutaj wyliczyliśmy, że na naszą produkcję to starczy.
Bo jeśli chodzi o ceny przed trzema laty, bo teraz domyślam się, że pewnie są one jeszcze wyższe.
No jest trudno powiedzieć, no ale no, cena była konkurencyjna, nie pamiętam ceny, więc nie mogę określić, ale na pewno nie żałuję tej inwestycji.
Mhm. Jeszcze kilka kwestii dotyczących samego zbiornika, a mianowicie z jakiego materiału on jest wykonany i jaka jest jego wysokość?
Wysokość jest około trzech metrów, gdyż ta, ta wysokość tam nie wymaga żadnych pozwoleń na budowę i wykonany jest z blachy ocynkowanej, a w środku jest wyłożony plandeką.
Mhm. A jeśli chodzi o dbałość o niego na okres zimowy, to co musicie robić? Czy wystarczy tylko spuścić wodę, czy jeszcze jakieś prace pielęgnacyjne są, muszą być przeprowadzane?
No jest tu krótki okres, no on nie wymaga czyszczenia, także mamy pomontowane zawory, zawory przelewowe, także na zimę spuszczamy wodę i czeka na następny sezon.
Mhm. Czyli tak naprawdę jeśli mielibyśmy sobie powiedzieć w prostych słowach to, jak się odbywa tam to podlewanie wodą zebraną w zbiorniku, to jak to wygląda?
No, zebrana woda, no jeżeli jest wystarczająca ilość, to jest wykorzystywana z opadów, a jeżeli mało, jest do Dolewana ze studni głębinowej, tam się miesza z tą i zamontowana jest pompa, która przy, podlewa tunel.
Zdarzały się takie sytuacje, że przelewała się woda ze zbiornika?
Raz się zdarzyła po wielkich ulewach, ale tak to nigdy tak nie.
Czyli tej, tej wody rzeczywiście brakuje tutaj.
Tak, wody rzeczywiście brakuje.
Powiedzieliśmy sobie więcej o produkcji roślinnej, powiedzieliśmy sobie o zbiorniku, ale chciałem jeszcze pana zapytać o park maszyn, bo przy takim areale i tak specyficznej produkcji to chyba tego sprzętu również tutaj dużo potrzeba, prawda?
Tak, no mamy bardzo dużo maszyn i specjalistycznych. No najważniejsza to jest maszyna do wykopywania drzew, która wykopuje drzewa z bryłą.
Mhm.
Są po prostu wózki podnośnikowe, które służą do pielęgnacji. Jak i również mamy dwa duże ciągniki ponad stukonne, które są tam wykorzystywane do orki. Mamy taką maszynę mulcher zakupioną, która też tutaj te resztki poszkółkarskie czy pożniwne nam uprawiają.
Mhm.
Także no, dużo mamy cztery małe ciągniczki, takie do trzydziestu koni, które no, no, większość pracy w szkółce wykonują, gdzieś rzędy są w nich dwa, dwa i pół metra, więc tutaj najbardziej zastosowania ma mały sprzęt.
Mhm. Mhm. Jaka jest w ogóle historia pana gospodarstwa? Jak to tutaj wygląda? Przejął je pan po rodzicach, czy, czy było to inaczej jakoś?
Gospodarstwo przejąłem po rodzicach na początku lat osiemdziesiątych, gdzie to było typowo tradycyjne gospodarstwo, jak to kiedyś bywało, krowy, konie, kury, świniaczki.
Mhm.
Tutaj była też mała tradycja produkcji szkółkarskiej, może tylko takie, głównie to były sadzone topole i gdy ja to przejmowałem. No i też to zaczęliśmy robić i później po prostu systematycznie doszliśmy teraz do tej powierzchni, którą mamy. I mam syna, który no, interesuje się gospodarstwem, pomaga w prowadzeniu, aktualnie chodzi do czwartej klasy technikum mechanizacji rolnictwa.
Mhm. Następcy są?
No, planuję tutaj być na tym gospodarstwie.
Mhm. Czyli pewnie jakieś inwestycje na przyszłość już również macie przewidziane.
No, no mamy przewidziane, ale to już może, bo już jestem praktycznie emerytem, kończę w przyszłym roku działalność rolniczą, przechodzę na emeryturę, myślę, że syn będzie to dalej prowadził.
Mhm.
Jest jedna w planie dobudowa jednej nawy tunelu, no i hala na maszyny.
Mhm.
I przebudowa kontenerowni na bardziej nowoczesne rzeczy, ponieważ no to, co robiłem, no to było robione trzydzieści lat temu, inne technologie, inne materiały.
Mhm.
Następca będzie robił.
Mhm. Jest z nami pan Karol Pawłowski, przedstawiciel firmy.
Nowym produktem, który gdzieś od dwóch lat jest oferowany przez firmę w związku z zapotrzebowaniem na rynku, w związku z ekologią i potrzebą, czy też Chęcią magazynowania wody są zbiorniki retencyjne na wodę. Są to zbiorniki z blachy falistej o wielkości od dwudziestu dwóch metrów sześciennych do ponad trzystu pięćdziesięciu, na średnicach od trzy i pół do jedenastu i pół metra. W zakresie tych zbiorników oferujemy również zadaszenia. Jest to dach albo płaski z membrany, albo dach stożkowy oparty na konstrukcji stalowej.
Zbiorniki na deszczówkę, które mogą znaleźć swoje zastosowanie w gospodarstwach rolnych, ma także polska firma Swimmer z Torunia. Jest z nami jej przedstawiciel, pan Przemysław Bochat. Panie Przemysławie, niech nam pan powie więcej tutaj o tym, co wy macie w swojej ofercie, jakie są to pojemności, jeśli chodzi o te zbiorniki.
Dzień dobry. Toruńska firma Swimmer. W tym roku obchodzimy piętnastolecie funkcjonowania. Wywodzimy się generalnie, rozpoczęliśmy naszą produkcję od zbiorników do oleju napędowego. Ten rynek zbiorników naziemnych, dwupłaszczowych yy, zaczął się rozwijać właśnie kilkanaście lat temu. Bardzo dobrze na tym rynku sobie radzimy. No i tak na przestrzeni lat dochodziły kolejne produkty, zbiorniki do nawozów płynnych, zbiorniki do AdBlue. No i teraz bardzo ważny aspekt, zagospodarowanie wody, zagospodarowanie wody deszczowej, właśnie zbiorniki do deszczówki.
Mhm. Jaka jest pojemność tych zbiorników, z czego one są wykonane, bo to jest dla nas bardzo ważne.
Tak jest, produkujemy zbiorniki naziemne, jak i zbiorniki podziemne. Wykorzyst- wykonane one są z polietylenu. Jest to tworzywo sztuczne, bardzo odporne na uszkodzenia, trwałe, służące nie tylko w gospodarstwach rolnych, ale i w firmach produkcyjnych, przemysłowych przez wiele, wiele lat.
No właśnie, a jeśli chodzi o te pojemności, jak to wygląda?
Tutaj jeśli chodzi o wodę, to od najmniejszych, które mają zastosowanie w gospodarstwach domowych, od tysiąca litrów poprzez dwa, trzy i pół, pięć tysięcy, aż do większych zbiorników, które głównie mają zastosowanie w gospodarstwach rolnych i to są zbiorniki później od dziesięciu tysięcy aż do dwudziestu dwóch tysięcy litrów.
Powiedział pan, że są jakby dwa rodzaje tych zbiorników, te, które mogą być montowane na ziemię i pod ziemią. Jak one muszą być posadowione w takim razie? Czy musi być jakaś odległość od jakichś budynków?
Tutaj nie ma przepisów regulujących odległości. Takie przepisy mają zastosowanie przy zbiornikach do oleju napędowego, absolutnie tak. Tu jeśli chodzi o wodę, nie ma takich regulacji. W gospodarstwach rolnych tutaj ponad dziewięćdziesiąt procent sprzedaży i ma to definitywnie sens, to są zbiorniki naziemne. Dlaczego zbiorniki naziemne? Przede wszystkim jeśli chodzi o zbieranie wody deszczowej, no to oczywiście możemy ją zebrać i w zbiornik naziemny, i w zbiornik podziemny. Natomiast zbiornik naziemny ma później lepsze zastosowanie, bo woda w tym zbiorniku naziemnym może być lepiej kondycjonowana, podgrzana. Możemy zaraz o tym powiedzieć tutaj szerzej, zastosowana choćby W opryskach rolniczych. Dużo, dużo lepiej zachowują się środki ochrony roślin przy zastosowaniu wody takiej skondycjonowanej, podgrzanej, wody miękkiej, deszczowej, jak również aspekt związany ze stresem roślin, które no, dość jednak mocno reagują na, na różnice temperatur i na stosowanie tych zabiegów oprysku wodą zimną i nieskondycjonowaną.
Chciałem zapytać, w jaki sposób ona jest do tego zbiornika e, pozyskiwana, zbierana?
Tak jak tutaj widzimy na tym zbiorniku, nie wiem, czy to będzie tutaj widoczne, woda dostaje się do tego zbiornika albo jeśli jest to woda deszczowa gdzieś z dachu, z rynny, grawitacyjnie, no czyli bardzo prosty sposób napełnienia zbiornika. Natomiast woda z sieci, która jest dopuszczana do tego zbiornika i później ewentualnie wykorzystywana jako taka rezerwa w przypadku braku wody, choćby do karmienia zwierząt w gospodarstwach, bo, bo to też jest bardzo popularne zastosowanie tych zbiorników, no to jest, jest napełniana zaworem. Zawory mogą być tutaj różne, jednocalowe, dwucalowe, trzycalowe. Woda z sieci, może być tu w zbiorniku zastosowany również pływak, który tą wodę odetnie w momencie napełniania. Jeśli jej ubyje w zbiorniku, to automatycznie zostanie ta woda do zbiornika dopuszczana.
Co jest taki zbiornik jeszcze wyposażony? Bo wiadomo, że to jest bryła wykonana z tego polietylenu, o którym pan powiedział. A co tutaj jeszcze mamy? Czy mamy na wyposażeniu na przykład jakąś pompę do opróżniania tego zbiornika?
Tak jest. Najprostszym takim pierwszym sposobem opróżnienia zbiornika to jest też spust dolny i opróżnienie tego zbiornika grawitacyjne. Natomiast jak najbardziej stosujemy różnego rodzaju pompy, w tym pompy zanurzeniowe w zbiorniku, gdzie bardzo szybko, z wydajnością nawet do pięciuset litrów na minutę możemy ten zbiornik opróżnić, przepompować gdzieś tą wodę, podać ją do jakiejś innej instalacji nawadniającej, czy też napełnić nią opryskiwacz.
To teraz jeszcze jedna bardzo ważna, kluczowa wręcz kwestia, a mianowicie koszty.
Jeśli chodzi o zbiorniki do wody, to no, taki przedział cenowy jest dosyć duży, no ale też pojemności zbiorników są duże. Te zbiorniki najmniejsze tysiąclitrowe kosztują od tysiąca złotych netto. Te zbiorniki największe dwadzieścia dwa tysiące, to ceny kształtują się w granicach dwunastu tysięcy złotych netto.
Czy tutaj zapotrzebowanie ze strony rolników w ostatnim czasie się zwiększyło, jeśli chodzi o tego typu produkt?
W ostatnim czasie bardzo duże zainteresowanie jest zbiornikami do wody. To jest taki od, od kilku lat bardzo temat modny i na czasie. Raz, że zagospodarowanie wody deszczowej, program Moja Woda, który, do, który dofinansowuje zakup tych zbiorników w tej chwili do, do sześciu tysięcy i do osiemdziesięciu procent wartości inwestycji w zbiorniki. Drugą bardzo istotną sprawą to jest, to są regulacje prawa wodnego, które dają samorządom możliwość Obciążania podmiotów i indywidualnych, i firmy opłatami za odprowadzanie do sieci kanalizacyjnej czy do sieci no, związanej z, z odbiorem wody deszczowej, no właśnie tej wody, która jest w granicach działki niezagospodarowana. Wiemy, że w Polsce kilka samorządów już takie opłaty na firmy i instytucje i na, i na nawet podmioty pry, prywatne wprowadziła. Dochodzą kolejne, także jeśli w najbliższych latach nie będziemy tej wody deszczowej zagospodarowywali w ramach własnej działki i na własne potrzeby, to będziemy ponosili z tym coraz większe koszty.
Jest z nami pan Paweł Kiermas, technolog produkcji w firmie Swimmer, który więcej opowie nam o tym właśnie, w jaki sposób są konstruowane te zbiorniki, jak to tu się, tutaj się po kolei od A do Z odbywa.
Dzień dobry, bardzo mi miło. Zbiorniki przez nas produkowane są formowane metodą rotomoldingu. Tutaj mamy przykład procesu jednego ze zbiorników, to jest akurat zbiornik trzy tysiące. Proces polega na tym, że zasypujemy tworzywem formę, później wygrzewamy w piecu, chłodzimy i rozformujemy, wyciągając gotowy produkt.
Ile zbiorników jesteście w ciągu jednego dnia gotowi wyprodukować na tą chwilę?
Nawet kilkaset sztuk.
Czy tutaj ta konstrukcja zbiornika różni się w stosunku do tego, do jakiego płynu on będzie przechowywania wykorzystywany?
Tak, to jest starannie liczone przez naszych konstruktorów i każdy zbiornik jest dostosowany do odpowiedniego medium.
A jeśli chodzi o kolory tych zbiorników, to tu, czy tutaj mamy jakiś wybór?
Tak, mamy bardzo szeroką gamę produktów. Możemy z palety stworzyć praktycznie dowolny zbiornik.